Słuchajcie, czy da się zadbać o manualne skrzynie biegów za wyjątkiem tego, że trzeba e, od czasu do czasu wymienić olej? Od czasu do czasu to znaczy co pięćdziesiąt, co sześćdziesiąt tysięcy wypadałoby wymienić. Generalnie często trafia się tak, że skrzynie w ogóle nie są manualne serwisowane, czyli jeździ się dopóki się nic nie stanie. Słuchajcie, ja robię tak, po zakupie, a ten Golf jest właśnie świeżo po zakupie, wymieniamy olej w skrzyni biegów, wymieniamy olej w silniku, ale do skrzyni biegów manualnej, słuchajcie, stosuję taki produkt jak ceramizator i to jest preparat do skrzyń biegów manualnych. Tutaj mamy C B myślnik M, taki symbol, hologram, co oznacza, że produkt jest oryginalny i polskiej produkcji, a aplikacja, słuchajcie, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Mamy bardzo praktyczny aplikator, już Wam pokazuję, jak się wlewa. Lokalizujemy sobie korek wlewu oleju. Tak wygląda aplikator, czyli bardzo prosta rzecz. I zobaczcie, tutaj w tym przypadku mamy korek wlewowy i po prostu ten preparat przed wlaniem oleju wtłaczamy cały do środka. Następnie po prostu tym preparatem jeździmy. Z tym preparatem jeździmy razem z świeżym olejem i tak naprawdę to wszystko. Taki preparat zabezpiecza nam wszystkie elementy cierne, które znajdują się w skrzyni i tak naprawdę raz na te pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt tysięcy warto taki dodatek dolać do swojej skrzyni. Pozdrawiam.
Wszystkie produkty marki Ceramizator znajdziecie w sieci sklepów oraz hurtowni Intercars, jak i na stronie internetowej intercars kropka p l.